Cześć, z tej strony Logan Bad Wolf i dzisiaj witam was w Trove. E, wiem, miał być Gothic, pewnie spodziewacie się Gothica, albo nie wiem, kolejnego odcinka poradników do T F A dwa, albo nie wiem, czegokolwiek innego, a tu już słyszę te wasze, o mój Boże, znowu jakieś kwadraty. No, no wiecie, dostałem się do gry, złapałem sobie klucz do alfy. Ja? Co się dzieje? Coś dostałem, jakieś bonusy. Okej, no fuck. Aha, to jest tutorial jakiś, dobra. Zanim tego, to powiem wam tak. Hmm. Dostałem się, to dawno temu się zarejestrowałem, kiedy powiadomili, że będzie coś takiego, że będzie właśnie taka gra będąca gdzieś pomiędzy Minecraftem a Cube Worldem. A potem, cóż, wszystko jakoś ucichło. Ja się specjalnie też nie interesowałem. A teraz okazuje się, że dostałem właśnie kluczyk do alfa testów. Uuu, można sobie afro zrobić. Nie, tamte gogle mi się najbardziej podoba. A, jeszcze tak można. No dobra. W każdym razie, no, wczoraj na portalu M M O Bomb był giveaway właśnie kodów do alfy. Stwierdziłem, czemu nie, jak mogę, jak mi się uda, to why not? No i złapałem sobie kod i pomyślałem, że wypróbuję. Zwłaszcza, że no Cube World raczej umarł i to śmiercią naturalną, bo z braku zainteresowania. A że to ma być czymś takim pośrednim. Kurde, ile tego? Gdzie te gogle były? Co to za Raging Demon? Dobra, znajdźmy te gogle, bo mi się najbardziej, szczerze mówiąc, podobały. I co powiem? A co do samej gry, no, no wiem o niej, tak naprawdę wiem o niej niewiele, bo wiem tyle, że yy, jest to taki właśnie miks Minecrafta, o, są. Jest to miks Minecrafta z Cube Worldem, że właśnie są elementy M M O z niczym Cube World, a jednocześnie zbieranie klocków yy, i układanie niczym właśnie w Minecrafcie. Coś tu ciekawego?
A rechargeable healing potion. Chyba nie potrzebuję. Wiele mi nie zabrało specjalnie, no ale zobaczymy. Co to jest? Aha. Tutaj uzupełnia się. No. In build mode you can press mouse on to place object or blocks and hold mouse to destroy them. Aha, kumam. No i właśnie, to jest ten minecraftowy element, że można stawiać, postawić klocka. I to, i to w ogóle generalnie to jest cały, widzę, przycisk oddzielny do przełączania się między trybem przygodowym a trybem budowniczego. Ciekawostka. Ale tu chyba były zmiany klas. Can look at the b, b, bla, bla, bla. Jakiś kamień. Cornerstone plot. Looked for empty gray square area. The cornerstone is linked to you and will move to any plot you claim. Alright, here we go, here we go, here we go. To chyba to. Tu, czekajcie, zobaczmy, co to jest. Press E to claim. Nie bardzo wiem, co to jest. To wygląda, jakbym sobie kupował jakąś działkę. Nie wiem. Może jak już tego, to ja coś sobie z widokiem sobie załatwię. O, tu jest ładny widok. Te sobie, tam sobie wezmę. O, hi, dziękuję. Co to jest? Cornerstone. Only you can modify apply you claim. O, crafting jest, no i proszę. No jak to nie mówić o Minecrafcie? Craft at crafting station like this one, and also by pressing V in order to complete the tutorial you must use this to craft place, then use. Uh...
Co? Co mam? Co mam zrobić? Portal? Dekonstruktor, kuźnia, Cube Converter, Personal Chest. E, nie wiem, dobra. E, nie wiem, co mam zebrać, ale mam coś zebrać, żeby wykraftować ten portal. Travel into haunted woods surrounding this land. Here you find the various points of interest with quest complete. This will give you the... No dobra. Kurde, w tym Cube Worldzie niestety niezbyt kompatybilny jest chyba action. Nie widzę czasu, jak mi zleciał. Cholera jasna. Wiecie co? Czekajcie chwilę, muszę zrobić małą pauzę. No dobra, już jestem. No, tamta część miała siedem minut. Tu się... Jak to się ustawiało? Tak się ustawiało. Hej, halo. Tu jest. Fuh. Tutaj to... Dobra. Z tego co wynika, żeby zdobyć składniki potrzebne do stworzenia tego śmiesznego portalu, muszę iść w ten las. Nawiedzony las. Wow, mam piętnaście F P S-ów i sto czterdzieści pingu. Dziękujemy, Alfa. Wombo combo! No, dostałem jakąś czapkę. Wow! Dostałem czapkę, jej! Pora dla mnie. A co to jest? A, to się przełącza, a nie. Wow, kurde. O, coś tu znalazłem. Chyba jakiś składnik potrzebny mi do budowy, to wyglądało. Ale dobra, jedziemy dalej. Zegarek. Tamtego mam siedem minut. Nie chcę, żeby zaraz mi się tu okazało, że mam pięćdziesiąt. Na razie to całkiem śmiechowa gierka. Ciekawe, czy coś z niej będzie. Na razie, cóż. Bum! Kolanami na ryj! No. Dobra, następny coś leży. Chyba to mam też zebrać, to nie? Jak to nie mam rozwalić?
Aha, tak, mam, to tak się zbiera. Aha, tak się pozyskuje surowce w tej grze. Śmiechowej zresztą. U, duża żyła. Mam laserek! Fajny laser. No nic, tylko Minecraft pełną gębą pod tym względem. Dobra, jak stąd wyjść mam? Okej, powiedzmy, że udało mi się wyjść. Dobra, wracamy do trybu przygody. Przygoda każdej chwili szkoda. O, nagrywam już trzy, następna ta część ma trzy minuty, tamta miała siedem i pół minuty. Co? Lubisz mocne ataki? To teraz ja ci dam mocny atak. Co ty w ogóle jesteś jakiś szkielet? Gdzie to ja w ogóle mam jakiś E Q? A proszę, znalazłem E Q. A może to nie jest E Q? Nie, to chyba nie jest E Q. A, screw it. Jedziemy dalej. Proszę wycieczki. Ej, to tu też mogę sobie... To tu też mogę sobie zostawić domek w środku lasu? U. Physical damage, attack speed. Aha. To chyba jakaś lepsza broń jest. Aha, tu mogę chyba postawić też domek. Ale ja tam nie zależy, chcę po prostu skończyć ten tutorial, bo tu chyba są inne klasy, a ja bym chciał coś innego. Widziałem, że jest jakiś strzelający gunslinger. No padnij, cholero! O. Drewno zbieram. Dób. Kolanami na ryj! Spadaj. What the fuck? O, rady. No nie zauważyłem, że życie mi zjechało. Dobra. No tego mogę używać dalej. Ale co to właściwie mam zrobić? Chyba jak te śmieszne kryształki muszę zbierać. O, coś tu chyba nawet z niego... Coś... O hej, chyba taki, chyba ten kryształek muszę zbierać. Chyba tak, chyba ten.
Dobra, jedziemy dalej. Proszę wycieczki. Muszę to jeszcze tutaj go dobić i jedziemy. Ale jak, gdzie tu mam jakiś plecak? Ja chcę tu do mojego E Q zobaczyć. Jakieś czapki, nie czapki dostaję. Nie wiadomo co. A tu co jakieś... Nie wiadomo co kolejne. A, to jest pod myszką dwa. Ło, ale walnąłem. Uhu. I jedziesz go. I, i z prawej, i z lewej. Zawiesił się <laughs> na machaniu mieczem. Dobra, mniejsza. Dobra, zobaczmy co to tam... Ile tego, tych śmiesznych kryształków już mam. Ile ja już... Napełnimy na naszą śmieszną fiolkę. Dużo tego mam. Mam trzynaście, potrzebuję dwudziestu. Mam jedenaście, potrzebuję trzydziestu. Uhu, ja się w tym odcinku nie wyrobię. Co to za jakieś jaja? Ja się, ale właśnie widać, że jest tu, o proszę. Bardzo M M-owo. Pod tym względem jednak. Bo chociażby dlatego, że... Chociażby dlatego właśnie, że o, jest tutorial. No padaj. Umrzyj. Jesteś chujem, umrzyj. Sorry. Nie mogłem się powstrzymać. Grzybki, halucynki? Nie, nie da się ich zbierać. A szkoda. A tu duży grzybek? I... Chodzący grzybek? What the hell? Zabiję go? YOLO mode! Masz? Czy ja słyszałem mushroom? What the fuck? Co to za gra? Grzyb mówi grzyb. Odsłońmy tę rudę, sobie pomogę trochę, jak już mogę. To dopiero jest klockowatej. Ale moim, ale moim zdaniem w porównaniu z Minecraftem to, to to jest chyba bardziej cukierkowate jednak, ten Trove. Owszem, jest tutaj całe to zbieractwo surowców. Ja myślałem, że już mam pełny plecak czy coś w tym stylu. A jednocześnie...
To, to, o, nie wiem. No ale jednocześnie, no co no. Nawet pająki minecraftowe są. O hej. Nie, to nie, to nie pająk. Co ja gadam, to nie pająk, to jakieś żuki. Co tam się... What the hell? Co to jest? A, pieprzyć to. Po prostu idziemy dalej. Nie mogę tych grzybów naprawdę zebrać i... Wow. Co to? Aha! Skocznia. Uuu, coś, coś znalazłem, coś fajnego. Chyba. Nie wiem co, co, ale może być fajnie. Jo, kryształik. Znowu grzyb! Grzyby do Boba. Jakieś Pokemony mi tutaj. Mało znowu nie zginąłem. Jestem rycerzem na drugim poziomie. Ja nie chcę być rycerzem, ja chcę być rewolwerowcem. A, to tak? To to tu. Proszę. What the hell? Znowu jakiś grzybiasty Pokemon? A da się to zniszczyć? Chyba nie. I think not. Ah, screw it. Muszę się podpytać tych ludzi, co tam na czacie piszą, jak mogę klasę zmienić. I patrzę tu cały czas. Tamtego miałem siedem minut, tego mam dziesięć, jestem siedemnaście. A, to jeszcze coś mogę tutaj porobić śmiesznego. Zobaczymy, czy ta gra będzie jakaś, ma potencjał w ogóle. Bo powiedzmy sobie szczerze, o ile Cube World na początku był hype na niego, zwłaszcza u polskich youtuberów, to teraz tak szybko minął, że prawdopodobnie ta gra już umarła, moim zdaniem. Skromnym. Dawno temu. Zresztą jak tam popytałem kogo trzeba, to też twierdzi, że chyba raczej to też padło. Już nie żyje. U. I do ciupy czy nie do ciupy? Nie. Drewno zbieram.
Ale jak tu się klasę zmienia? Ja się... A, proszę, znalazłem. Ale ja nie chcę być rycerzem! O, proszę, inwentory. Mushroom Chunk. A, znalazłem mój inwentarz. Teraz muszę tych śmiesznych kryształków zbierać. A pod C mam... O, proszę. Mogę to zmienić? Mogę. Bomba. dwadzieścia pięć, a to daje czternaście. Dobra. Zostaje różyczka. Co następne tu mam? Czapkę. sześćdziesiąt dwa z zdrowia, trzy movement speeda. Tu jest butelka, kość. pięćdziesiąt jeden zdrowia, cztery attack speeda. Tu mam więcej życia. Jakieś lisie uszy? To daje mi do atak, attack speeda, to mam mniej więcej życia, ale jestem szybszy. Oh my god. Co ja jest? Kucharz jestem? Tu mam jakieś... Pod którym miałem... A, pod B mam inwentory. Ech, pieprze, niech będą już te lisie uszy. Nawet nie wiem, co tu... Czuć różnicę? No jakby coś... No jakby coś tam... No jakby coś tam dawało. Ten... Kurde, nawet nie wiem już teraz co to jest. Czy to jakaś róża, grzyb, czy inna kozia dupa. Bo nie powiedzieć krowia, bo jeszcze ktoś się obrazi na mnie. Sorry. Sorry, Memory Skeletor. Taki mamy klimat. Może musisz umrzeć. Ale kurde, no. Faktem jest, że no w Cube Worlda nie grałem i hype na niego mnie ominął. I widzę, że chyba z tej z perspektywy czasu, że chyba nawet dobrze się stało, że mnie ominął hype na Cube Worlda. Bo jak widać, ta gra jest już martwa, żaden youtuber w to już nie gra. O, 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 coś tu. O, cholercia.
Ua, ale jestem koksem! Kolanami na ryj! Ech, z kim się przystajesz, takim się stajesz, he? Tak już. Podziękujcie pewnemu krowiemu youtuberowi za to, że mnie zrobił swoim moderatorem na Twitchu. Nie będę operował nikami, bo jeszcze tu się na mnie kto obrazi. Ale no cóż, no. Na Cube... Zobaczymy, ile ta gra wytrwa. Cube World, tak jak mówiłem, martwy jest i, nasz... i jest dobrze, że mnie ominął hype na niego. A to widzę... No nie, fioletowy już nie potrzebuję. A to... No nie wiem, no. Na razie to już od chyba roku czy dwóch jest w alfie. Ja praktycznie teraz dostałem kluczyk do alfy. Co to? O cholera, aż zobaczę. Na koniec odcinka jeszcze zobaczę, co to tam jest. No dawaj kryształy. Dużo ich mam? Jeszcze trzy. Po drodze też sobie złapię. W każdym razie ominął mnie hype i dobrze, bo widzę, że przecież tak mówiłem, gra martwa. A ciekawe, co to będzie. Bo teraz dostałem właśnie klucz do alfy. Dowiedziałem się też, że beta startuje dwudziestego siódmego. Kolejny grzyb? Aha. Aha, to taki zwykły grzyb. I co, no no. Zobaczymy, ile to wytrzyma. Równie dobrze może być tak, że duży hype, a będzie z tego mała chmura, ale z drugiej strony za tą grą stoi Trio, czyli ci, którzy... Tak chyba Trio to się zwało. W każdym razie ci, którzy stoją za Defiance, co oni jeszcze mają? Kurczę, akurat teraz zapomniałem. Defiance, o, ArcheAge'a jeszcze robią, mają jeszcze... Uuu, coś... Wyzwanie! Challenge accepted. Challenge. Podołałem challenge'owi. No w każdym razie robili Destiny. O, Rifta jeszcze ci goście robią. No i jak tak jak mówiłem, jeszcze też mają w swoim portfolio ArcheAge'a, który też jest w fazie testów. Ale no, wie, ale no cóż, wiecie co? Spróbuję jeszcze szybko zdobyć te ostatnie kryształki śmieszne. Kamyki, czy co to jest, nie wiem, nie mam pojęcia. Jakiś coś, jakiś dziwnego dostałem. Nie, to tylko kość. A ile ich jeszcze mam? A nie, już mam wszystkie, dobra. No, myślałem, że już jeszcze mi dwóch czy trzech brakuje, ale dobra, no to wracam do domu. Lisie uszy. Heh.
Szkielet wiking. No, no. Dobra. Nie ma tu jakieś... Aha, można się tak do przodu rzucić. No dobra. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Kurde, jak to dobrze, że ta gra nie jest objęta N D A, że niby jest dopiero, to jest dopiero alfa, jakbyś, jeśli jesteście ciekawi, to nawet nie jest beta, to jest dopiero alfa, zresztą domyśliliście się pewnie, jak mówiłem, gdy wspominałem, że beta rusza dwudziestego piątego, ale, to, ale jednocześnie ta alfa nie jest objęta żadnym N D A. No dobra, i co teraz? A teraz użyć portalu. A gdzie ja go w ogóle mam? Co to jest? Wiecie, dobra, no skraftowałem ten śmieszny portal, no i co dalej? Use this portal to travel to a hub world. No dobra, spoko, tylko gdzie ja mam ten portal śmieszny? No dobra, tu mam mój inwentarz. A w inwentarzu nie widzę. Albo jestem ślepy, czy co? Ja nie mam żadnego portalu. A, a tu mam jeszcze crafting też, tak jak pisali. No dobra, nie widzę tego śmiesznego portalu, może jak zrestartuję grę. Zresztą na razie, na tym myślę chyba zakończę to nagranie. O, będzie trochę renderowania, mam nadzieję, że jednak nie za dużo. Jestem ciekaw, na ile ta gra wytrzyma. I jestem ciekaw, gdzie się klasy zmienia. Dobra. Na tym będę kończył. To był Logan i Bad Wolf, testujący Trove. I do następnego razu. Trzymajcie się, cześć. Mam nadzieję, że Gothica wrzucę wkrótce. Dobra, jednak się nie żegnam, znalazłem portal. Okazało się, że on jest w budowlach. Wejdź E do świata, by wejść. Może teraz będę mógł zmienić klasę. Um, halo? Dobra. Wiszę w powietrzu. Chwila, nie, nie, czekajcie. O hej, dzień dobry bardzo.
Jestem w grze. Już na serwerze. E, dobra. <laughs> Popatrzę, może gdzieś tu się zmienia klasę? Community chest. A może przy tym się klasę zmieniało? Nie, tu jest rasa, typ, głowy. No nie, no. No dobra, poszukam może poza nagraniem i teraz już naprawdę się żegnam, trzymajcie się i cześć, już tak na serio. Bo musiałem, no nie no, musiałem pokazać, że znalazłem portal i się przeniosłem do świata.